Autorzy nie narzucili oznaczeń, dlatego dla ich ustalenia wypiszę dane. Masa azotu M to tysiąc dwieście gramów. Posłużymy się tutaj słuszną jednostką masy. Kilogram jest bez sensu. Przyda się też masa molowa tego azotu. Masę molową oznacza się dużym M. Choć w jednym kraju na świecie, w pewnym określonym typie szkół używa się innego oznaczenia. Tym krajem jest Polska, typ szkół to szkoły średnie, a oznaczenie to M I. Nie będę go używał. Z układu okresowego odczytuję sobie, że masa cząsteczki azotu to dwadzieścia osiem unitów, stąd masa mola tych cząsteczek to dwadzieścia osiem gramów. Tak, masa molowa nie ma wymiaru masy. To tutaj wygląda, jakby dziecko to pisało. Albo używamy przedrostków, albo nie. Jeśli używamy przedrostków, to tutaj kilo nie pasuje. Pasuje mega. Energię wrzuconą oznaczę Q in. I to jest jeden przecinek dwa megajoula. Ewentualnie milion dwieście tysięcy jouli, ale na pewno nie tysiąc dwieście kilojouli. No albo używamy odpowiednich przedrostków, albo nie używamy ich wcale. Mam obliczyć, ile razy zmieniło się ciśnienie azotu, jeżeli jego temperatura początkowa była równa siedem stopni. Co? Po tym pierwszym zdaniu myślałem sobie, że to są zwykli autorzy, czyli po prostu osoby niekompetentne. Po tym drugim zdaniu wiem, że tak nie jest. Autorzy tego zadania to co najmniej i***ne skurwysyny, a kto wie, może i nawet smutni ludzie z bagien. To jest przemiana izotermiczna i tu jest stała temperatura. Pisanie o temperaturze początkowej sugeruje, że jest jakaś inna temperatura niż początkowa w tym procesie, a takiej temperatury nie ma. Więc ta temperatura nie dostanie indeksu P albo jeden, w ogóle nie będzie miała indeksu. To jest jedyna temperatura w tym procesie. I jest równa dwustu osiemdziesięciu kelwinom. Jak tak patrzę na to drugie zdanie, to myślę, że ono w ogóle nie jest legalne, bo nie wolno tak formułować treści zdań, żeby naprowadzało na niewłaściwe tory. A z tego drugiego zdania wynika, że w przemianie izotermicznej, w której temperatura jest stała, temperatura nie jest stała. Bo tylko przy niestałej temperaturze jest sens wyróżniać temperaturę początkową. No dobra, to do rozwiązania. Zapiszę zasadę zachowania energii. Tu się energia nie zmienia w ogóle, więc zmiana energii to zero. I to zero to jest energia dostarczona, odjąć praca. W tej przemianie gaz na pewno wykonał dodatnią pracę. Dzięki temu dżule opuściły układ. Gaz wykonuje pracę kosztem swojej energii wewnętrznej. No i skoro energia wewnętrzna się nie zmieniła, to wykonał dokładnie tyle pracy, ile mu dostarczono. Znam pracę wykonaną przez gaz. To jest Q in. Praca gazu to całka po objętości z ciśnienia, tak to się chyba mówi ładnie. Przepisuję wzór z tablic.
Jeśli po polsku mówi się inaczej, to poprawcie mnie w komentarzach. Dokażę teraz podstawienia. Korzystając z Clapeyrona pozbędę się tego ciśnienia. P V jest równe N R T. Stąd P to N R T nad V. N R T wyleci przez znak całki, bo to jest stałe, to jest stałe, no i w przemianie izotermicznej to też jest stałe. Ta całka jest w pewnych granicach, wiadomo. Te granice to jest od objętości początkowej do końcowej. To jest na tyle oczywiste, że zwykle się tego nie piszę, ale tu zapiszę, bo wiem, że niektóre z Was są początkujące. Całka z jeden przez x po dx to jest logarytm naturalny z wartości bezwzględnej z x. Tutaj rozwiązanie to będzie logarytm naturalny z wartości bezwzględnej z v, ale ponieważ v to objętość, która raczej nie będzie ujemna, to znak wartości bezwzględnej mogę pominąć. Podstawiam granicę od tego wyrażenia z granicą górną. Odejmuję dokładnie to samo z granicą dolną. Dzięki mojej niebywale obszernej wiedzy matematycznej wiem, że to można zapisać jako logarytm z ilorazu. To jest wzór na pracę w przemianie izotermicznej, czyli w przemianie z tego zadania. Czasem prowadzący pozwalają użyć wykutego na pamięć wzoru, ale większość nie jest wtedy zachwycona i daje jakieś punkty, ale nie wszystkie. W fizyce nie chodzi o to, żeby wykuwać na pamięć. Więc możecie chcieć to umieć. Ten wzór jest dosyć oczywisty, on jest w tablicach do liceum. Tam jest napisane P delta V i z deltą działa przy stałym ciśnieniu. No tutaj wziąłem tak bardzo małą zmianę objętości, że nawet jeśli ciśnienie się zmienia, to przy tej malutkiej zmianie mogę przyjąć, że ono jest stałe. Tylko że takich malutkich zmian ciśnienia będę miał bardzo, bardzo dużo, więc trzeba to sumować całką. Żadna filozofia. Mam bardzo ważną wiadomość dla dzieci idących na polibudy albo na jakiekolwiek kierunki przyrodnicze. Otóż wpierdolą wam tam fizykę, czy będzie potrzebna, czy nie. No i będą wymagać rzeczy, które były w programie piętnaście lat temu i o których siłą rzeczy nie możecie mieć pojęcia. Dlatego już robię taki kursik wakacyjny. Lipiec, sierpień, wrzesień. Przekopiemy się przez te rzeczy. Bo w porównaniu z pierwszym semestrem na studiach bez znajomości tych zagadnień, kiła to łaskawy wyrok. Dla patronów wjazd za darmo albo taniej, no a reszta hołoty po sto złotych. No i żeby was trochę steroryzować, to powiem, że w miarę upływu czasu cena będzie rosła. Linki w opisie. Tyle. Dalej. Mam w tym wzorze stosunek objętości, a ja bym chciał wiedzieć, co się dzieje z ciśnieniami, więc jeszcze raz sięgnę do równania Clapeyrona. Tylko tym razem wyznaczę wzór na objętość.
Płotek. N R T, logarytm naturalny. Za V dwa wpiszę N R T przez P dwa. Za V jeden N R T przez P jeden. Trochę się tu poskraca w tym logarytmie. Kończę z N R T, logarytm naturalny z P jeden przez P dwa. Myślę, że coś takiego jest szukane. Dlaczemuż? Bo ciśnienie na pewno spadło. Ta sama ilość gazu w tej samej temperaturze ostukuje większą powierzchnię ścianek. Robi to mniej efektywnie w przeliczeniu na jednostkę powierzchni. Ciśnienie spada. A ten znak zapytania mówi, ile razy ciśnienie spadło. Albo innymi słowy, ile razy na początku było większe niż na końcu, ale to to samo znaczy. Przepiszę, co mam. To jest wzór na pracę. Praca jest równa Q, więc napiszę sobie, że Q. Pisanie tego in tutaj to jest objaw B D S M. Ten indeks w ogóle nie jest potrzebny, bo tutaj żadnej innej energii nie ma. Jest tylko to jeden przecinek dwa megajula. Nie ma potrzeby tego jakkolwiek wyróżniać. Nie wiem, po co to wyróżniam. Dzielę obustronnie przez N R T. Lewa strona jest równa prawej, więc mogę sobie wziąć dowolną liczbę do potęgi takiej albo takiej i będzie to samo. Tą dowolną liczbą będzie E, liczba Eulera, Eulera. Czyli tu będę miał E do tego. Tak się czasami pisze E do czegoś tam, jest trochę czytelniej, bo ciężko takie wzory wpisać w wykładnik potęgi, malutkie się robią. A E do czegoś takiego to będzie po prostu P jeden do P dwa, bo matematyka. Reguł działań na logarytmach nie będę tu tłumaczył. Jeśli logarytm naturalny wam przeszkadza, to pomyślcie, że to się zachowuje dokładnie tak samo jak logarytm dziesiętny, tylko w podstawie ma nie dziesiątkę, a liczbę Eulera, E. Reguły działań na logarytmach stosują się dokładnie tak samo, bo te reguły mają w***ane na to, co logarytm akurat ma w podstawie. Po nakarmieniu kalkulatora danymi i spojrzeniu na jego szybkę, znaczy wyświetlacz, można się dowiedzieć, że to jest równe w przybliżeniu sto siedemdziesiąt tysięcy. Próbuję zastanowić się nad sensownością otrzymanego wyniku i szczerze mówiąc nie wiem. Tego gazu jest dużo albo mało, zależy jak na to patrzeć. Sporo moli. Energii dostarczono bardzo dużo. Nie mam pojęcia, czy ten wynik ma sens. Wezmę po prostu zajrzę do odpowiedzi. trzy przecinek trzydzieści trzy. To niezupełnie sto siedemdziesiąt tysięcy. Nie wiem, z jakiego wzoru to wynika, bo autorzy podają takie szkice rozwiązań tylko dla tych trudniejszych zadań, dla takich łatwych tylko wynik. Hmm.